Witam wszystkich, którzy chcą sobie zamontować amortyzatory od T cztery do B M W E trzydzieści sześć. Chciałem nagrać właśnie krótki poradnik, bo widzę, że w internecie trochę mało informacji jest na ten temat, konkretnych i dokładnie co, dokładnych, co trzeba zrobić, żeby to było dobrze zamontowane, więc ja opowiem o tym chwilę. No na początek stara śruba mocująca <clears throat> jest do wymiany, ponieważ tutaj w nowym amortyzatorze ona będzie za krótka, więc ja tu już mam przygotowaną taką śrubę, zaraz sobie ją dotnę. <clears throat> Plus tulejka na tą śrubę. Tulejkę dociąłem z takiej blachy, tam pół milimetra. Wystarczy tutaj ją włożyć do środka na śrubę, żeby ta śruba nie miała zbytnio luzu. Później jak to się skręci, to wszystko będzie ładnie na sztywno. Druga sprawa, przedłużenie tego amortyzatora. Jak zobaczycie, ten amortyzator od T cztery jest sporo krótszy. <clears throat> Ja tutaj dałem taki łącznik, yy, gdzie z tej strony ma, jest gwint M dziesięć na półtora, tutaj jest M dziesięć na jeden. Więc tutaj musiałem w tym łączniku przerobić z jednej strony tutaj gwint, tak żeby szło to wszystko skręcić. A to jest tylko nakrętka samokontrująca, żeby to się nie, nie rozkręcało w czasie jazdy. <clears throat> Akurat ja tutaj przedłużyłem o jakieś dwadzieścia pięć centymetrów, ale to jest też jeszcze z takim zapasem, <clears throat> gdzie no to już zależne od y, waszego zawieszenia, jakie macie sprężyny i jaką wysokość ustawioną. Y, kolejny krok to trzeba przełożyć tutaj poduszkę górną. W zestawie już mam nowe te talerzyki, <clears throat> więc zakładam na to poduszka. Oczywiście nie zapominajmy o tych yy, podkładkach talerzowych, one są bardzo ważne. I tutaj nakrętka Z drugiej strony to wszystko sk-, trzeba skręcić do, do siebie. Ja dałem tu samokontrujące, żeby to się było pewniejsze, żeby się nie rozkręcało. I najważniejsza rzecz, <coughs> sorry, że ten amortyzator od T cztery yy, trzeba ustawić tak, że po zamontowaniu w samochodzie on będzie yy, do połowy wciśnięty. Ja tutaj sobie zaznaczyłem yy, kreskami. Tutaj jest na maksa wysunięty, w połowie, yy, do połowy wciśnięty i tu na maksa wciśnięty. On tutaj ma yy, łącznie dziewięć centymetrów yy, zakresu pracy, więc tutaj cztery i pół centymetra i tu cztery i pół. I <clears throat> jak założycie go na samochód, to trzeba zrobić tak, żeby on był do połowy wciśnięty. Czyli żeby tak było na samochodzie. No, u każdego to wyjdzie trochę inaczej, więc trzeba tutaj wyregulować na tym gwincie, żeby on był w swoim yy, prawidłowym położeniu pracy. Tu jeszcze Wam pokażę, jak go ustawiłem. Tu właśnie widać, jest zaznaczona kreska, yy, kiedy jest wciśnięty na maksa cztery i pół centymetra, bo połowa z całego skoku dziewięciocentymetrowego to jest cztery i pół i widać, jest idealnie ustawiony. Ważne jest jeszcze też, żeby pamiętać, aby to dokręcić na opuszczonym samochodzie. Amortyzator już mam dokręcony, skręcony go na gotowo. Także u mnie B M K stoi tak, no ale to zależy, zależy od sprężyny. Yy, ja przedłużałem tam o dwadzieścia osiem centymetrów niecałe. No B M K nie stoi nisko, a to każdy musi dostosować nowy amortyzator od T cztery do swojego seryjnego, zobaczyć jak to stoi. U mnie tu zostało trochę, więc możecie sobie tam porównać z waszym zawieszeniem. Aczkolwiek ja wolę zostawić trochę zapasu tego gwintu, żeby później drugi raz tego nie przedłużać, bo szkoda roboty. Obciąć można zawsze. Siema.